Cześć kochani, witam Was w nowym dniu. Ja dzisiaj w kuchni sporo, jest niedziela, ale chcę jeszcze z dziewczynkami dzisiaj wyjść na pewno na rolki, bo wiem, że im zależy na tym. Sekundka. I wstawiłam właśnie kolejne pranie i cały czas coś tak robię, wiecie. Jedno pranie, drugie pranie, gotowanie, śniadanko, dzieciom śniadanko, drugie śniadanko, obiadzik. A chcę zrobić sobie i Arturowi, może dzieci później też spróbują, e, warzywa z ryżem. Smażę osobno cukinię z papryką, osobno pieczarki, gotuję już trochę ryż i myślę właśnie, żeby zrobić e, takie fajne danie. Dodam jeszcze później e, pomidory w puszce, doprawię to odpowiednio i będzie takie, mam nadzieję, dobre. Ale mi paruje. No już teraz to mnie w ogóle nie będzie słychać. Pralka, okap, także może odezwę się do Was później, żeby mnie tutaj za bardzo, wiecie, nie zagłuszało.
O tak. Cały czas tam, że ja chcę na mamę.
Pomalutku, Lilusiu. Zaraz, Matyldziu. Jesteśmy, jak widzicie, na placu zabaw. Dziewczyny próbują na rolkach, Matysia już większość sama. Ja troszkę pomagałam Lili. <laughs> Ja pomagałam trochę Lili, ale powiem Wam, że Lila lepiej sobie radziła, jak jeździła, zaczęła próbować sama niż ze mną. Wow, kto tu do mnie dojechał? Super, Matyś, no musisz sobie ćwiczyć, korzystaj z tego. Ale chłodno jest, co? Nie tak jak już wczoraj. Już czuć, że temperatura nam się ochłodziła i mamy, myślę, gdzieś około, nie wiem, piętnastu stopni. E, rano jest u nas zawsze zimniej, u nas wieczorami jest, wiecie, cieplej, więc wieczorem pewnie będzie około siedemnastu.
Nie też.
Mam cię nagra? Czekaj, puszczę Mati.
I co chcesz powiedzieć do naszych widzów? Cześć! <laughs> No to powiedz im cześć chociaż. Jak, jak tam jazda dzisiaj? Próbujesz coś? Idzie ci?
Mi się idzie. Przepraszam, mówi
A, a. To jest mały zgrzytek. Ona musi sama, ona musi sama. <laughs> Czekaj, ja wyłączę ten.
A i...
Wstanę i wyłączę zaraz. Wyłączę aparat. No dobra, zajmuję się tutaj dziewczynkami. O, Maty już, zobaczcie, się okryła, jej też chwila przerwy. Zrobiłam też nam, nie wiem, czy widzieliście, czy nie widzieliście, zrobiłam nam koktajl, no pewnie, truskawkowo, y, pomarańczowo, jeżynowo, malinowy.
U, mogę się napić? O, ale poczekaj, mama.
Mniam, co? Moc energii, jak dziewczyny będą potrzebowały, wiecie, energii do jazdy i siły, prawda?
No. A najpierw muszę zdjąć rękawiczkę.
A mogę ja łyka? Mmm.
Ja jestem następna.
Jest pychota.
Pojedziesz ze mną?
Zaraz pojadę z tobą, tylko jeszcze Maty się napije. Cześć kochani, witamy Was w nowym dniu. Mamy już poniedziałek. Wczoraj w sumie nic nie nagrywałam już, bo jak wróciłyśmy, to były lekcje, czytanie i już chciałyśmy sobie, wiecie, tak niedzielę spędzić po prostu poza y, kamerami. I e, właśnie się szykujemy do szkoły, mamy poniedziałek. Ten vlog będzie dość e, rozszerzony, tak mi się wydaje przynajmniej. Umyłam właśnie dwa razy głowę i zobaczcie, jeszcze mam bardzo dużo. Teraz jest to typowo mięta, według mnie, ten kolor, ale naprawdę go dużo, dużo go e, zostało tego koloru, także nie wiem, czy on tak łatwo mi e, zejdzie. U Liluni spray oczywiście zmył się prawie e, cały, myłam jej trzy razy głowę, a u Matysi dwa razy i też nie widzę, żeby coś tam, nie?
Nie.
Nic nie ma, także fajna nawet zabawa dla dzieci, wiecie, czasami im tak pomalować. To tak jak malowanie buziek na różnych festynach.
Mm.
Lila, szykujesz się? Jesteś? Powiesz cześć?
Powiedz cześć, Lilusiu.
Chodź, powiedz cześć naszym widzom.
Dzisiaj rano mnie cały dzień przyczy... przytulała. Gdzie jesteś?
No, pokaż nam się.
O, to już weszłaś.
A. Witamy Was, kochani, w takim razie w poniedziałkowy poranek i życzymy miłego tygodnia. Chciałam zaprowadzić dzisiaj e, dziewczynę do szkoły, wiecie, e, pieszo, ale moje córki stwierdziły, że im się nie chce po weekendzie jakoś rano biec i iść pieszo, także pojedziemy samochodem, a ja naprawdę chciałam sobie zaliczyć, wiecie, z rana taki fajny spacer. To jest super sprawa, że nie trzeba e, jechać też samochodem, tylko czasami ruszyć, że tak powiem, cztery szanowne litery i się przespacerować. I teraz będzie mi brakowało tego spaceru. Nie wiem, czy właśnie później nie pójdę, wiecie, w związku z tym pobiegać. No, ale póki co zrobię sobie szybko chyba już jakieś śniadanie, zanim je zawiozę, zjem coś, bo później jeszcze jak wrócę, to mam się dzwonić z mamą.
E, powinnam zrobić, chociaż pomalować paznokcie, chociaż będę miała w tym tygodniu dużo takich zajęć, bo chcę umyć okna, jakieś takie, wiecie, chemiczne trochę w domu, więc nie wiem, czy robić te paznokcie. No. Powiem Wam, kochani, że zawiozłam dziewczynki, wróciłam właśnie i jestem pod blokiem, stwierdziłam, że się jeszcze do Was odezwę teraz, bo świeża myśl, która mi się nasunęła, to to, że dużo osób dzisiaj na mnie bardziej zwracało uwagę niż jak te włosy zrobiłam. I zaczepiła mnie koleżanka Kasia, powiedziała, że nawet fajnie to wygląda, że się trochę sprał już i zmył, ale że tak w sumie na wiosnę, że spoko, ale powiem Wam, że bardzo dużo widziałam mamusiek i znajomych takich, wiecie, które mnie widują pod szkołą i już jakby bardziej na mnie zwrócą uwagę, bo mówimy sobie dzień dobry i w ogóle. I widziałam to skupienie. I dzisiaj nie czułam się tak komfortowo, jak czułam się ostatnio, bo nie wiem, czy oni sobie myślą, że fajnie to wygląda, czy jednak nie za fajnie, czy im się podoba, czy raczej, wiecie, to krytykują, chociaż z drugiej strony to ja mam się czuć dobrze i jakby ja mam, wiecie, komfortowo się w tym czuć i ode mnie zależy, jak moje włosy będą wyglądały, więc tak naprawdę to nikt nie może ingerować w to, ale wiadomo, może się komuś podobać lub może się komuś nie podobać. U nas jest chyba z trzynaście czternaście stopni, także już jest ochłodzenie ogólne, ale tak na tą bluzę, którą wyszłam, jak widzicie, jest spoko. Mati oddała mi z powrotem do domu kamizelkę, a Lila w swojej poszła. No i tak, powiem Wam jeszcze później, jak już ogarnę się troszkę w domu, co będziemy dzisiaj robić po południu i co jeszcze robiłyśmy w piątek, czego nie umieściłam we vlogu, ponieważ chciałam to w osobnym temacie i już mi się naprawdę nie mieściło tego materiału, bo jak zauważyliście, w tamtym tygodniu nagrywałam jak szalona. Także w tym będzie troszeczkę, wiecie, spokojniej, nie? Dzisiaj wystawię Wam na pewno lookbook dziewczyn. Jestem ciekawa Waszej opinii, czy Wam się spodobają te e, letnie ubranka, które tam umieściłam, co o nich myślicie, e, co myślą mamuszki a propos swoich dzieci, czy lubią takie, czy inne rzeczy, czy ktoś kupował w tym sklepie, czy jaką ma opinię. No, jestem ciekawa Waszej opinii. Właśnie tak pomyślałam, że jak rzadko teraz się coś, kochani, szyje ręcznie, a właśnie szyję Lili spodenki i naszła mnie taka refleksja, że w tych czasach naprawdę mega rzadko się już szyje ręcznie. Powiedzcie mi, jak to wygląda u Was? Czy jak macie na przykład w czymś dziurę, to od razu to szyjecie, czy wkładacie na przykład do szafy i a później to zszyję i tak leży i leży i się tego nie nosi? Bo ja się często łapię na tym, że na przykład jak tam dziewczynki mówią, że jest w czymś dziura, to no dobra, to mama później zszyje, mama później zszyje i tak wiecie, schodzi się, aż czasami już z tych rzeczy można wyrosnąć. Ja nie mówię, ale czasami no jak tam mamy gdzieś wyjść i jest jakiś fajniejszy ciuch, to tak, rzeczywiście złapię za tą igłę i nitkę i coś tam zszyję, ale normalnie to jakoś tak daleka jestem Do takiego, wiecie, pamiętania o zszywaniu różnych rzeczy. A nawet do tego stopnia, że jak przyjeżdża do mnie, przylatuje moja mama, to zawsze zbieram jej ubrania. Mama mówi, zbierz mi te ubrania, co tam trzeba coś zszyć. I moja mama po prostu sobie w wolnej chwili, e, jakiej się nudzi, zasiada i e, zszywa jakieś tam dziecięce rzeczy, które na szwie gdzieś puściły, czy coś w tym stylu. I właśnie jestem ciekawa, jak to u Was wygląda. Czy nadal chętnie sięgacie do e, igły i nitki, czy już e, w tych czasach coraz słabiej? Właśnie e, podkurzałam i e, będę sobie robiła warzywa na patelnię. Marchewki, e, tam jest kukurydza, brokuł, kalafior i sobie przysmażę to wszystko na odrobinie oliwy z oliwek. Ugotuję sobie ryż i pomyślę, chyba bezmięsnie po prostu to zjem z sosem chińskim, coś w tym stylu. A dzisiaj e, dla dziewczynek udało nam się kupić i chcemy wypróbować e, z Lidla pyzy ziemniaczane z mięsem. I to są wieprz, z wieprzowiną, więc muszę przesmażyć do tego cebulkę. One takie rzeczy bardzo lubią, także dam im przed treningiem, bo Wam nie powiedziałam chyba, albo powiedziałam i nie pamiętam, że wybieramy się, kochani, dzisiaj na zajęcia karate. Byliśmy w piątek, ale jako obserwatorzy. A dzisiaj chcemy iść z dziewczynkami i będą mogły wziąć udział w pierwszych zajęciach. Czy im się uda, wiecie, wytrwać całą godzinę w ćwiczeniach, bo to jest od szóstego roku życia, a Lila dopiero co skończyła sześć lat, więc no nie wiem, zobaczymy. W każdym razie są nakręcone, wiecie, na te zajęcia i e, bardzo chcą iść, a to już jest połowa sukcesu, więc zobaczymy. Nie podejmujemy jeszcze decyzji, czy będą chodziły na tą karatę cały czas, czy po prostu dzisiaj i na przykład powiedzą nam po zajęciach, że to nie jest dla nich. Pokażę Wam, kochani, szybciutko, jak wygląda moje jedzenie. Tu jest dużo natki pietruszki, e, ryż, dużo różnych warzyw smażonych na patelni. Czy pamiętam, o smaku chyba mango. I zabieram się za jedzenie. Idziesz, Mati?
Karate!
Cieszysz się?
Mhm.
Będziesz ćwiczyła?
Ja też! Mhm.
Też, Lilusia? Zaraz zakładamy buciki, dosłownie dwie minutki. Także Lilusia kończy tą bajeczkę i uciekamy.
Jej!
<laughs> Idziemy, idziemy. I mama na sportowo.
Mam często. Cześć kochani, witam Was w nowym dniu i powiem Wam tak, jak jest chłodno i nie wiadomo co założyć, jak zawożę rano dzieci do szkoły, to po prostu ta bluza, którą już znacie, jest numerem jeden. My właśnie się z dziewczynkami zbieramy, zaraz zakładamy buty, zawożę dziewczynki do szkoły. W planach dzisiaj mnóstwo prasowania. Właśnie zdałam sobie sprawę z tego, że ja Wam w końcu chyba nie opowiedziałam wczoraj po tym karate i tak cały czas vloguję dzisiaj bez zastanowienia. E, jak widzicie, prasuję, musz, mam naprawdę mega stertę, uzbierałam chyba tego co najmniej o dwa prania za dużo. No ale teraz muszę stanąć przy tym i to dokończyć, bo wtedy moja głowa będzie się lepiej czuła i będę czuła się psychicznie wolna bardziej, a jak wiem, że tam na mnie czeka, wiecie, to prasowanie, to ja nie mogę się do końca zrelaksować. Więc tak, powracam do tego karate. Byliśmy wczoraj na tych zajęciach. E, dziewczynki i e, tatuś uczestniczyły w tych zajęciach. Pozwolił pan instruktor normalnie im ćwiczyć, coś tam im pokazał. Wiadomo, musiał prowadzić też e, grupę, która już ma, wiecie, e, różne pasy w różnych kolorach, bo już pozdawali różne egzaminy i tak dalej. I nastawienie Matyldzi jest po prostu fenomenalne. Ona chce chodzić, chce ćwiczyć, natomiast Lileczki jest, jest podekscytowana, ale bym powiedziała, że taka troszeczkę czująca jakieś obawy. I jej nastawienie jest troszeczkę mniej entuzjastyczne. Mniej jest podekscytowana po prostu niż Mati. No i wczoraj było też tak, że ćwiczyły i tak wiecie, z mojej strony i moich obserwacji wynikało, że Mati jest skoncentrowana, to już jest jakby z racji jej wieku, ona jest starsza od Lili i wiecie, mocniej potrafi się skupić, a Lileczka jeszcze jest młodsza i ją tam wszędzie nosi, wiecie, zamiast stać czasami prosto czy w jakiejś tam pozycji, to ona sobie tam, wiecie, robiła jakieś tańce, ale ogólnie wykonywała te polecenia, nie wysiadła w trakcie, nie popłakała się na przykład, że nie daje rady, czy coś w tym stylu, także to trwała do końca. I po zajęciach Matysia w ogóle bardzo jej się podoba i ona chce chodzić na tą karatę.
Więc my podjęliśmy decyzję taką z mężem, że idą obie. Lila też chce, ale wiecie, w niej nie ma po prostu aż tyle entuzjazmu. Mi się wydaje, że to, że ona musi się troszeczkę z nowym zadaniem oswoić. I będą chodziły na karate dwa razy w tygodniu po godzinę, także nie jest to po godzinie i nie jest to aż tak mało. Wydaje mi się, że już można się czegoś nauczyć. Wydaje mi się, że naprawdę to jest bardzo fajne, żeby też dziewczynki umiały, wiecie, e, wykonywać e, takie sztuki walki, że nie tylko e, sukieneczki, spódniczki, wiecie, e, takie rzeczy, tylko mi zależy też na tym i mężowi, żeby one też umiały na przykład kiedyś, gdyby musiały e, same się obronić w jakiejś tam sytuacji, to żeby umiały tą samoobronę. E, Ja nie chciałabym, żeby musiały używać tego, rozumiecie, ale tak, wiecie, dla bezpieczeństwa e, wydaje nam się, że to jest fajne. To uczy też dzieci dyscypliny, e, zorganizowania, e, takiego autorytetu e, ze strony mm, nauczyciela, obserwując go i widząc, jaki on jest, wiecie, wysportowany, mądry w temacie karate. One też e, widzą, że słuchają go i to jest takie dla nich trochę zafascynowanie. Już to było widać. Także wiecie, no plusów jest bardzo dużo yy, i pomyśleliśmy, że po prostu pójdą na to karate i pójdą z tatą. Możliwe też, że jak tata akurat nie będzie mógł chodzić, to ja będę wskakiwała na jego miejsce i czasami ja też będę ćwiczyła z dziewczynkami. Teraz mają poćwiczyć do kolejnej lekcji jakieś tam początki, nie wiem czy nazwać to można ciosami, ale wiecie, jakieś tam różne ćwiczenia mają poćwiczyć i wypracować je do następnych zajęć. Także zaczynamy karate. Ja zamówiłam już nawet kimono Matysi, a Lileczce koleżanka zaproponowała, że jej córeczka nie będzie chodzić, czy ze starszej córki ma i że po prostu to kimono nam odda, czy pożyczy, już nie pamiętam. Także skorzystamy z tego, wiecie, i Lileczka będzie miała, Matysi zamówiłam. No i taka oto historia w związku z, karato, z karate. E, Powiedzcie mi, czy któreś z Was chodzi na karate, czy co myślą rodzice, niech się wypowiedzą na ten temat. Ehm, czy Wy w ogóle kiedyś chodziliście, jak byliście młodsi, czy na przykład wysyłacie swoje dzieci? Jeśli możecie się ze mną podzielić opinią, to byłoby mi bardzo miło. Poczytam na pewno w komentarzach. Wiecie, że ja prawie zawsze czytam komentarze i staram się na dziewięćdziesiąt procent odpisywać. No dobra, wracam tutaj, bo na tym dzisiejszym dniu e, będę musiała zakończyć, wiecie, tego vloga, żeby on za długi nie był, żeby się tam nie przeciągało. A od jutra będę miała mniej czasu, e, więc pewnie zacznę vlogować dopiero w sobotę. A, bo ja jeszcze czekam na wyzwanie. No właśnie, niedługo wróci do mnie wyzwanie, a wy pamiętajcie, że do soboty chyba, czy do piątku e, wejdźcie na kanał koniecznie Marni Mar i... E, Family Beauty Box i zobaczcie, jak dziewczyny wykonały zadanie, bo ja już się nie mogę doczekać rezultatów i tego, czy były zawstydzone, czy dały radę. Widzicie, na moich włosach nadal jest miętowy kolorek. Pokażę Wam, kochani, jaki zamówiłam yy, Matysi strój. O, właśnie tak on wygląda. Oczywiście dla dziewczynki. Wybrałam na metr czterdzieści. Mati ma wzrostu metr trzydzieści sześć i pół. Także mam nadzieję, że będzie dobre. I zobaczcie, cena, tak jak widzicie. Powiem Wam, że nie. Myślałam, że są droższe te kimona, ale na szczęście nie są aż takie drogie. Nawet widzę, że jest jakaś promocja, że jak się weźmie, kupi jeden, to drugi będzie dziesięć procent taniej. O, i czekam na przesyłkę. O, jeszcze tu jest zdjęcie. Tak ono wygląda. Ciekawe, jak ona będzie w tym wyglądała.
Welcome here.
Jak było w szkole?
Mama.
No jak było w szkole? Fajnie?
Welcome, welcome.
Gdzie masz Matysię?
Hmm? Oh.
O, gdzie masz siostrę?
Mm, na club?
No, tak.
Szkole?
A cieszysz się, że będziesz chodziła na karate?
Mm.
Tak średnio? Ale myślisz, że może ci się to z czasem spodobać?
Mhm.
No to fajnie. Pokaż, jak yy, jedna...
Najpierw o, o tak, nie za o tak, nie.
No.
Musisz o tak, teraz tak.
Patrz, jedna rączka, ale nie właśnie tak, Lilusiu, patrz.
Tak, teraz.
No weź tą rączkę zegnij. Ona była tak, pan Kład. Tak.
Teraz.
No, musisz ćwiczyć. Jedna ręka tylko, tak. I druga.
A.
O tak. Matysia, jak było, kochanie, na tym art clubie?
Mm.
Co robiłaś?
Ja?
Nie, Mikołaj Święty, kochanie.
<laughs> Ja malowałam mm.
No to powiedz, co tam robiłaś? Co malowałaś?
fossils,
Czyli powiedz po polsku, kochanie.
dinosaurs,
No to powiedz po polsku. <laughs>
dinozaury,
Jeszcze raz?
dinozaury,
Dinozaury.
dinozaury,
Nie, dinozaury.
dinozaury.
Ur. A wiesz, co chciałam jeszcze ci powiedzieć, że nie mówiłaś naszym widzom, czy, chce, czy cieszysz się, że będziesz chodziła na karate? Mati bardzo, tak? Tak, chcesz się uczyć?
Tak.
No dobra, grzejemy jedzonko, a ty się przebieraj.
I zakończam dzisiejszego vloga, kochani. Trzymajcie się cieplutko, jak lubiliście ten filmik, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie. Pa!
Cześć!